Nietypowy odcinek. Dzisiaj nie gramy w Minecrafta ani w Robloxa. Dzisiaj Wam pokażę dwa zestawy Lego Minecraft. Żłobek dla pand i Creeper i Ocelot. I tutaj Creepera mamy już, ale pluszaka. To będzie może nawet coś takiego, że mi przerwie nagrywanie, bo to może być długi odcinek. Więc w żłobku dla pand mamy Ocelota, pandę, pannę, baby panda, czyli mała panda, Alex. 1 na 1, czyli nie ma innych. Alex. A w tym mamy tutaj 1 na 1 głowę ocelota. Tutaj mamy Creepera i ocelota. Jeszcze można mieć zombie pig, zombie, małego zombie i pig i zombie. Nie zombie. O Boże. Zombie mały, czyli dziecko zombie i świnka. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Napiszcie na przykład, podobał się, czy się nie podobał. Mam nadzieję, że się będzie podobać, bo bardzo się będę staram. Dobra, to się nie da. Dobra. No i zaczynamy. Więc jestem. Zestawy są już poskładane. Tu mamy Creepera i Ocelota i rybę mają. Tu mamy małą baby pandę. Tu mamy wielką pandę, patrzcie, jaką gruba. Tu mamy jeszcze Alex. Albo mam pomysł. Będę wam je lepiej pokazywał figurki. Najpierw zaczynamy od tych najmniejszych figurek. Czyli zaczynamy od najmniejszych, czyli od pandy małej. Dobra, zaczniemy od ocelota, tak jak jest pokazane. To jest ocelot. Mój pierwszy ocelot. W sumie dzisiaj nie mam jednego ocelota. Tylko mam dwa. No, więc mam dwie ocelota, a ocelot potrafi tylko ogonem ruszać, nic innym nie potrafi. Niech będzie. Będzie sobie na górze, sobie tak z góry patrzył. Będzie tak się gapił się. Na większym ocelocie wam pokażę, jakie ma oczy. Ale on ma oczywiście oczy takie piękne, zielone. Dobra, kolejna jest duża panda. Duża panda, tam jak widzieliście, nie miała bambusa, ale bambus da się odczepić i zaczepić. No to jest to. Można sobie zaczepić, że jakby sobie je albo odczepić. Jeśli ktoś nie wie, jak to odczepić, to w sumie to jest instrukcja, tutaj nie ma. Ale doczepiacie tę czarną część do tej głowy, a potem tą głowę. Jak to jest doczepione, no to do głowy. Jakby. I to jest zwykła panda. Duża. Gruba.
Na której sobie można jeździć, no patrzcie. Dobra. Która może sobie jeść, czy kąsać. Poleciała tutaj, dobra. Można dać jej tak, ale jednocześnie można dać jej w drugą łapkę. Czekajcie. O, widać, można jak chcecie ustawić. Tylko na pudełku jest pokazane, że ona ma tak, więc niech będzie tak. Dobra, ona sobie tutaj będzie siedziała i się gapiła. Teraz jest mała panda, baby pand. Czyli malutka, słodziutka pandziulka. Patrzcie. Patrz, jaka mała, jaka chuda. A czemu ta taka gruba? No patrzcie, jaki wielki Steve był, duży jest kloc. No i ta mała nie trzyma bambusa, ona nic nie trzyma, ona sobie po prostu jest i sobie tutaj czeka te małe bardziej, bo te takiego wysokiego ona nie da rady. Bo nie dosięgnie do niego. No. No, jeszcze mam Alex. To Alex to wiecie, jak wygląda. Po prostu cała pomarańczowa głowa, takie ciałko. No. Teraz będę wam pokażę rzeczy, które są dodane. Jest ciasto, które jest z dwóch klocków jest. I to ma klik, takie guziczki. 4 minuty to trwa, matko, myślałam, że to dłużej trwa. Ryba. Ryba jest szara. W tym drugim zestawie jest pomarańczowa. No i tutaj diamentowy kilof. Wow, się uderzyłem to mocno. Na górze jest łóżko, pochodnia. Tylko to, na górze nic innego nie ma. Ciasto się daje, oczywiście tak jak w Minecrafcie pandom. I pandy sobie mogą przekąsać. Niam, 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 niam. Aha, to już wiem, czemu tak dziwnie jego głowa latała. Więc to był żłobek dla pand. Jeśli chcecie, mogę w sumie, możecie napisać. Teraz napiszcie na przykład, jak chcecie. Chcemy albo chcę. No jedna osoba napisała sobie, chcę, żeby zestawie, żebym nagrywał odcinki, że tak się bawię się, że tutaj Steve, Alex sobie. Mam też inne zestawy z Minecrafta, tylko wam nie pokażę, bo nie wiem, gdzie one są. Z Minecrafta, o ile dobrze pamiętam, to mam Steve'a, Villagera. Nie no, kiedyś wam zrobię takie odcineczek taki z klockami, wszystkimi figurkami. Dołączę do kolekcji moich figurek tam pandę, tą słodką, taką uroczą. No ale wiecie, co ja myślę? Że urocza bardziej jest ta mała. O, sobie, tamta sobie czeka ciasto, ta sobie to, a ocelot sobie zeszedł na dół, żeby sobie zjeść rybkę, bo bardzo ją kocha. To oczywiście ulubione, a na górę damy łóżko.
Teraz mamy drugi zestaw. W drugim zestawie, teraz kamera idzie do góry. W drugim zestawie zaczniemy od Creepera. Creeper jest bardzo fajny. Potrafi ruszać łapkami, jak tu widać. Głośno to wiem, nie wiem czemu. I tutaj łapkami też z tyłu. Ciałem nie potrafi, nie potrafi, ale potrafi głową. Pam, pam, wyginam śmiało ciało. Jak otworzymy mu głowę, bo da się, nie wiadomo czemu. Na górze jest jakiś klocek. Ja nie wiem czemu. Oj, w tych połączeniu tych zestawów mam tyle klocków. Nie no, ja nie chcę, żeby on tak trząsł tą głową, więc nie będzie trząsł. Bo damy mu... Matko, jaki on jest wysoki. No i nie będziemy mu nic dawać, tylko zamkniemy i teraz nie będzie trząść. Mam takich klocków dużo, więc nie szkoda mi, jak zgubię. Jest kot. Jak? Patrzcie, przywitaj się. Cześć! Przywitała się. No, teraz idziemy do strasznego ocelota! No, on potrafi tak. O tak. Budża, ała, bo ja głupia głowa. Mam głupią głowę. Au, au, au. Dobra, potrafi. Tak jak pokazywałem, i potrafi też tak, potrafi jak wąż jakiś. Głową potrafi tylko... Aha, już nie potrafi. Co jest? O. Tu trzeba, jak ruszycie głową, to trzeba tutaj trzymać, żeby... Może patrzcie, może o. I nie myślę, że jak tutaj pokazywało, że to jest jakby jedna część. To nie jest jedna część. Patrzcie, uwodotnie. Ja wam to, patrzcie. Czekajcie, tylko... O, widzicie? To nie jest. Możemy też tak zrobić. O, <laughs> nie tak brzydko. Lepiej, jak nos jest na górze. Można mu też oczy, patrzcie, jeszcze wam pokażę słodkiego creepera. A bardziej nubka. Czekajcie tylko. Proszę, to jest nubek creeper. Ale jak damy mu oczy takie jak ma, to teraz to jest taki uroczy i miły i niewinny i nie wiem, czy jest oswojony. Teraz mamy creepera oswojonego, który jeździ na ocelocie. Ej, stoi! Ale pewnie normalnie by złamałby plec mu. Ale to jest kot. To jest... Co kot wywalasz tym głupim swoim ogonem? O, damy go tak jak jestem. Albo nie, damy go tak. O. Potrafi łapkami dokruszać. Potrafi, jak to mówiłem, potrafi ostrożnie, o. Potrafi tak sobie siedzieć. O, patrzcie, o.
Patrz, jak sobie siedzi. Możemy łapami tutaj bardzo ruszać. I na dole możemy trochę mniej. Nie wiem czemu. Nie wiem, czemu jest takie coś tutaj, patrzcie. Widzicie, czemu to takie wystaje i to poważnie. Dobra, zrobimy kotka, który błaga. Błagam więcej jeść jedzenia. Wiem, że to jest ocelot, ale oceloty też mogą pragnąć coś zjeść. Dajcie mi jedzenie, proszę. Trzeba prosić, to trzeba mu dać. To mu mam. Otwieraj paszczę swoją, no wiem. Nie trzyma za paszczę, ale damy mu i tak do paszczy. Masz do paszczy. No i czemuś się wywalił. To jest dorosły kot. To jest taki bardziej dorosły. Nie no, jak trzyma tą rybkę, to trochę ledwo teraz może ruszać głową. O, i ma. No normalnie, jak jest tak. Jeszcze tej ryby do końca nie rozumiem, jak niby można wczepić. W ogóle, jak macie te dwa zestawy, jakie ja, to możecie zamieniać te rybki. Żeby nie ja, to tylko sobie tylko jednej. Nie, no dobra, nie jest głodny. Tak naprawdę, tylko żartuję sobie. A tutaj mamy małego kociaka. Ocelot na ocelocie. Dobra. Więc to był odcineczka. Koniec. Creeper się aż się tak mocno się gapił, że się wywalił. Wow. Jakie potężne coś. Dobra, więc to koniec odcinka, bo 10 minut trwa. A to idealnie. Czekam, aż będzie 11 minut. I skończymy odcinek. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Creeper, zobacz, ile jest. Dzięki. Ile jest? Gdzieś 11. 11, 1, 11, 2. Aha, to koniec. Żegnamy. Żegnamy. Żegnacie? No tam, niam, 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 niam. Pa, am, niam, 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 niam. Pa, niam, niam, niam. Do widzenia. Czekaj, niam, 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 pa. No, oni się pożegnali. Proście, napiszcie. Prosimy albo proszę ocelota. Proszę, proszę. Jak myślisz, zrobię to? Nie wiem, ale musimy skończyć już odcinek. To kliknij tam. Ja nie mam łap. Ja te... Łap? No, masz tam rąk. Ja mam łapy. Ja łapami nie umiem tego zrobić. W ogóle z tym kotem idź. Boże, tak się kłócicie, że ja to zrobię. Dzięki.